Montaż płytek klinkierowych na elewacjach. Przed rozpoczęciem prac istniejące podłoże należy odpowiednio przygotować. Podłoże, na których układane są płytki klinkierowe, powinno być równe, trwałe i suche. W podłożu powinny być zakończone procesy wiązania i osiadania. Rozmierzaniem najlepiej rozpocząć od okien. Nie można bowiem zapomnieć, że przy nałożeniu płytek ich szerokość w ościeżach się zmniejszy. Czynność tę najlepiej rozpocząć od ościeży i następnie przejść do nadproży. Posługując się poziomicą i ołówkiem należy wyznaczyć warstwę grenadierską, czyli szerokość płytek i spoiny nad otworem. Dopuszczalne jest docinanie płytek warstwy grenadierskiej celem wyrównania linii fug, np. w sytuacji, gdy okna osadzone są na różnych wysokościach. Płaszczyzny pionowe, szczególnie na elewacji, wymagają dokładnego wyznaczenia linii prowadzących. Kolejnym krokiem jest rozplanowanie rozłożenia płytek na elewacji, zgodnie z dokumentacją techniczną, jeśli taka istnieje. Im większa będzie powierzchnia elewacji, tym bardziej należy zwrócić uwagę na aspekt dokładnego rozplanowania. Należy wziąć pod uwagę szerokość spoiny oraz ilość załamań lub narożników. Przed rozpoczęciem montażu należy wyznaczyć poziom prowadzący dla późniejszego poprawnego prowadzenia klejenia. Pierwszy rząd płytek jest decydujący, więc należy wykonać tę czynność bardzo dokładnie. Zgodnie ze sztuką budowlaną wyznaczenie poszczególnych poziomów klejenia płytek klinkierowych może odbywać się przy pomocy rozpiętego sznura murarskiego lub poziomicy laserowej. Do mocowania okładzin klinkierowych do nośnych podłoży zaleca się zastosowanie elastycznej zaprawy klejącej Quick-Mix FX500 Klinkier, zawierającą technologię Trustec zabezpieczającą okładziny klinkierowe przed powstawaniem wykwitów i przebarwień. Jest to cienkowarstwowa zaprawa wodo- i mrozoodporna o podwyższonej wytrzymałości na zrywanie. Zaprawę klejącą należy przygotować zgodnie z zaleceniami producenta, zwłaszcza dotyczącymi zachowania proporcji przy dodawaniu wody. Przy użyciu wolnoobrotowego mieszadła zaprawę należy dokładnie wymieszać do uzyskania jednorodnej masy bez grudek. Po około 10 minutach od wymieszania zaprawę należy ponownie przemieszać, a następnie zużyć w czasie około 2 do 3 godzin. Montaż płytek rozpoczynamy od dołu powierzchni, którą chcemy wyłożyć. Najlepszym sposobem klejenia płytek klinkierowych jest nanoszenie zaprawy na obie klejone powierzchnie. Na ścianę należy nanosić zaprawę za pomocą pacy zębatej, natomiast na stronę montażową płytek klinkierowych nanosi się kryjącą warstwę zaprawy klejącej o grubości około 1 mm. Następnie płytki klinkierowe należy mocno docisnąć do pokrytej zaprawą powierzchni ściany, zapewniając pełne przyleganie płytki bez pustych przestrzeni. Po ułożeniu okładziny grubość zaprawy musi wynosić minimum 3 mm.
Układając pierwszy rząd płytek należy pamiętać, że pierwszą płytkę układamy na narożniku ściany lub w rogu, gdy jest to ściana wewnątrz budynku. W przypadku naroży na zewnętrznych ścianach budynku stosujemy kątowe płytki klinkierowe. Przy montażu możemy posłużyć się krzyżykami dystansowymi. Należy jednak pamiętać, że technika układania płytek klinkierowych różni się od układania zwykłych płytek łazienkowych. Stosowanie krzyżyków dystansowych dopuszczalne jest jedynie jako podtrzymanie kolejnej warstwy klejonych płytek. Przy płytkach klinkierowych dopuszczalne jest regulowanie szerokości fug, zachowując ich odpowiednią proporcję. Fugi powinny mieć szerokość od 10 do 14 mm. Niekiedy docinania płytek nie da się uniknąć, należy wówczas zadbać, by docięcia były jak najdokładniejsze. Obróbka okna. Po przyklejeniu parapetów przystępujemy do obróbki glifów okiennych. Parapet należy zabezpieczyć przed zabrudzeniem poprzez naklejenie taśm ochronnych lub zakryć folią. Dla zachowania poziomu fug przy obróbce okien niekiedy niezbędne jest docinanie płytek. Należy wówczas zadbać, by docięcia były jak najdokładniejsze. Do obróbki otworów okiennych możemy posłużyć się klinkierowymi płytkami kątowymi, dzięki czemu elewacja do złudzenia będzie przypominać elewację wykonaną z cegły. Wcześniej przygotowane kształtki należy mocować tak samo jak pozostałe elementy. Na estetykę elewacji w największym stopniu wpływa zgodność linii fug na całej jej powierzchni. W związku z czym bardzo ważna jest kontrola poziomów co kilka warstw ułożonych płytek. Należy pamiętać, że różnice w odcieniach kolorystycznych płytek klinkierowych wynikają z procesu produkcji. Dzięki nim elewacja wyłożona klinkierem nabiera naturalnego wyglądu. Jednak aby uzyskać efekt równomiernego rozłożenia odcieni płytek na całej powierzchni, konieczne jest mieszanie płytek z różnych opakowań. Dobrze jest również dokonać zakupu towaru z jednej partii. Klinkier dokupiony po 6 czy 12 miesiącach może w znacznym stopniu różnić się odcieniem od kupionego wcześniej. Fugowanie.
W przypadku zastosowania płytek klinkierowych, których grubość po przyklejeniu będzie wynosiła około 15 mm, do fugowania powierzchni zalecane jest stosowanie specjalnej zaprawy
Quick-Mix FMT z trasem Tubak ograniczającą ryzyko powstawania wykwitów i przebarwień.
Zaleca się fugowanie metodą półsuchą. Nie jest wskazane szlamowanie płytek. Po wstępnym stwardnieniu zaprawy klejącej należy dokładnie wyczyścić spoiny, usuwając z nich resztki kleju. Fugowanie przygotowanej powierzchni może odbywać się najwcześniej po upływie około 3 dni, w zależności od warunków atmosferycznych. Fugę przygotowujemy zgodnie z zaleceniami producenta, zawsze dodając odpowiednią ilość wody. Zaprawę do fugowania mieszamy do uzyskania jednolitej, półsuchej konsystencji. Zaleca się wykonanie fugi pełnej. Zaprawę Quick-Mix FMT nakładamy przy użyciu fugówki ze stali szlachetnej, kwasoodpornej. Fugowanie jednej płaszczyzny powinno się wykonać w jednym cyklu, bez przerywania pracy, starając się przy tym, aby jak najmniej zabrudzić płytki. Pracę należy wykonywać w temperaturze powietrza i podłoża od plus 5 do plus 25 stopni Celsjusza. Świeżą zaprawę należy chronić przed wpływem niekorzystnych warunków atmosferycznych, takich jak mróz, bezpośrednie promienie słoneczne oraz deszcz. Brak należytej dbałości o zachowanie optymalnych warunków podczas prac murarskich może być przyczyną tworzenia się wykwitów. Na połączeniach między parapetem i ramą okna należy zastosować silikon lub inny uszczelniacz celem zabezpieczenia przed wpływem wody i wilgoci. Elewacja z płytek klinkierowych to jeden z najbardziej estetycznych i trwałych sposobów wykończenia elewacji. A biorąc pod uwagę koszty eksploatacji oraz odporności na czynniki atmosferyczne, również jeden z najtańszych.